Ale wziąłem to gówno, bo wyglądało śmiesznie.
Szczerze, Sion ma na tył.
No wygląda śmiesznie i się okropnie tym gra.
Sion i Saturn mają jako jedyne napęd na tył.
O kurwa, będę driftował.
Ejciu, imprezy. Aż mi łezka poszła.
No, wygląda jak Subaru Impreza, nie wiem, o co chodzi.
Tam. Fiesty są najlepsze.
Spełnić Fiesty w sumie. Co to jest?
Tryb zombie. No kurwa.
Znaczy infection takie, ta?
No.
Kurczę.
Dosłownie tak.
No jak?
No dosłownie tak.
Znaczy nie, no na przykład w Forze chyba to jest infection czy coś takiego.
Ty dziadzie.
Utknąłem.
Really?
Jak się resetuje?
Selektem chyba.
Nie mogę reset vehicle.
Gdzie jest?
Kopnijcie.
Reset vehicle.
Wehikle.
<laughs>
<laughs> No co jest? Ale skam jebany.
O Boże.
Jebnij mnie.
O Jezus, co to, ale to jest brzydki kolor, Jezus Maria.
Jeb. Dobra, żyję.
Czy masz taką brzydką toczkę?
Czemu?
O chuj.
Co jest?
Bo jestem zombie teraz.
Kto się tepnął przede mną?
Ale czekaj.
<laughs> Ja, ale ominąłem.
Nie grałem, dopiero to później będę mógł.
Jest...
Bo to jest, o ten system miałem zmienić, zapomniałem.
Nie no, kurwa mać.
A.
Ale łeb.
Bo ja jeszcze... Tu jest kontrola stabilności w tym.
Kurwa. Kurwa.
To w ogóle...
<laughs>
Co?
Trafiłem go.
Gdzie trafiłeś?
Zainfekowałem jeszcze.
Już widzę, jak to ugrywam 2 minuty. Mhm.
Nie mam tego Dirta 5 w ogóle, nie? Tam, tego darmowego.
Piątka jest kijowy. Co? Jakie to mówię? Że demo?
Ale że P1 giga łatwo.
Nie, że z tego, No bo masz jakby ten darmowy kod na te 2 miesiące na jakieś tam premium Xbox, coś takiego na tym Microsoftie.
A, że aż piątkę.
No i mam piątkę, nie? Ale jeszcze, ale do 9.
No, piątka jest kijowa.
No.
No piątka kijowa jest.
No troszkę.
Grałem w nią, jest taka...
Troszkę.
Ja szczerze myślałem, że
Też taka jest, taka, taka.
Ja w ogóle oddałem, czy jej nie mogę oddać?
piątka...
Nie mogę oddać.
Ej, Soła, wiedziałeś, dowiozłem to wygraną.
A chuja mnie to. Neta mi wyjebało tam.
Wiem.
Dobra.
Nie tam jebał.
Wiem, no jesteś po prostu specjalistą od wywale.
A co żeście jechali?
Jechaliśmy Assetto,
DTM-ami
Czemu nie mogę
DTM-y.
jechaliśmy.
tych? O, jest off.
W czym?
A bardziej ja jechałem.
Nie możesz?
Mi wywaliło na kwalach.
Powie mi ktoś w czym, bo się przekrzykujecie.
DTM-em.
DTM-em w Assetto.
Mhm. A to te 2.18 czy te GT trójki?
18. Nie no, chciałem się do GT trójki.
No nie! <laughs> Nie mogę zahamować! <laughs> Wyskoczyłem ich, kurwa, chuj.
A, 13 GB, spoko, dobra.
O chuj!
<laughs> Siema. Ej, dotknąłem się!
Ja gówno dupa sraka.
Nie! Ty dziadzie!
A jakiego backflipa zrobił, kurczę.
Papieżowo. Była 10 minut temu. Jakby ktoś chciał wiedzieć.
<laughs>
<laughs> Co torpeda?
Edemix.
<laughs> A, granie, kurwa. Ale to driftuje, kurwa mać. Nie wiem, jak ja jeszcze żyję, kurwa. Omijam to, kurwa.
O! O, chodź tu! No.
Ale o Jezu, ale teraz kurde klatki spadły. Ja pierdzielę, jedna klatka na sekundę, człowieku.
No.
Nie no, zajebał w typa.
<laughs> Jak Enemy spada. Boże, ja wiem, że dla was to wszystko śmieszne jest, a wiecie jak znacznie bardziej śmieszne to jest u Telira, jak są jakieś 5 klatek na sekundę.
Zapierdolił w typa teraz.
W pierwszej sekundzie.
<laughs> Jakie to śmieszne.
5 FPS, moment.
Nie.
I czemu piwsko.pl ma ostatnie miejsce?
No nie, że tak Enemix ucieka i sekundę później już zielony jest cały, nie?
A teraz jest git, czy nie?
Nie, nie ma w ogóle streama.
Co?
Poważnie mówię.
Co?
<laughs> Nie może ktoś inny streamuje niż Telir.
Ostro.
Jak się dumnie się odlać.
No nie, no stream pause.
Kurwa, po godzinach.
O kurde, padać śniegiem zaczęło u mnie.
A teraz masz? Ja też na śnieg.
Ja ładuję się. Nie, nie.
No ja mam za dużo tego śniegu.
Masz live'a czy nie masz?
Mam.
Nie, ja nie chcę w oki grać, dobra.
Nie mogę się doczekać.
Robię full ekran.
Dobra, ja chcę zrobić beczkę.
Piszcie to.
Ja chcę zrobić beczkę tym.
A teraz masz live'a czy nie masz?
Mama i znowu 5 klatek na sekundę, ale nie zmieniaj, bo to jest bardzo
O.
No jasne.
No kurwa, <laughs> Edemix!
śmieszne.
Spierdolał. Siu. Kto tam stoi pionowo? Co jest?
To jest takie śmieszne. O mój Boże.
Bartek Klaudel się chowa.
Umrę ze śmiechu.
Dobra, idę latać.
No przynajmniej to mnie nie złapią łatwo.
A ja w drugą stronę.
O, idealnie!
Nie! Co to kurwa być? Jedź, jedź tam, jedź, jedź.
Ty dziadzie jeden!
Dobra, to jak ktoś nie zwolni, to...
Torpeda!
Ale oro.
O kurwa, o kurwa! O.
Jedź za nim, jedź za nim. A dobra, no to zawraca to chuj.
Ty kurwa rozkazujesz.
Jedź za nim.
Nie wydupaj.
<laughs>
Będę robił, co chcę.
Ej, da się w to na kierownicy zagrać, bo ja nie wiem.
Ta.
Kijowo.
O kurwa, jak się rozjebał.
No dobra, to pada wezmę.
No, Blanka!
Rondo di Andorra.
Koniec challenge'u.
Robert, dokręcaj śrubę, bo skaczemy!
Okej.
Nie no, kurwa, już nie wiem, jak uciec.
No, nie.
No i spierdalać.
Romoleo Lukaku, kurwa.
Dobra, odinstalowałem tylko Dirta 5. I tak w sumie w to nie zagram już.
O
Romelu Lakaka.
Kanapeczka.
Mam 210 GB wolnego miejsca teraz, nie mam pojęcia co. A, na pewno 18 będzie trochę zajmie. Ile 18? 30?
20 jakoś?
40?
23, coś koło tego.
30.
20, o.
Dlaczego Bartek był przede mną w tabeli? Mimo tego, że mniej przetrwał.
Problem?
My byliśmy równo.
Bo mógł kogoś, nie wiem, zarazić.
No ja sam zaraziłem.
Różnica skilla osoba.
A, faktycznie.
Nie no, skąd ten pomysł?
Za zarażanie też są punkty.
<laughs> Ty kogoś zarazić? Ty kogoś zarazić? Skąd ten pomysł?
Nie, zapomniałem o tym.
Nie, no dosłownie, błagam, nie kampmy tutaj, bo to jest trochę tak.
O nie, nie na tych schodkach.
To kampi, ten ma bana.
Sumo raz dalej streamuje. Dobra.
Rel banuje tych, co kampią. Mamy zapas miejsc, więc mogę banować.
Ej no.
Dwie inne osoby są na to miejsce.
Ej, co jest? Gdzie jest to Grand Prix tego Kanady? Gdzie to jest, kuźwa? Ja chcę to obejrzeć znowu.
Grand Prix Singapuru, kurwy.
No bez kitu po Singapurze tymi DTM-ami będziemy jechać w czerwcu. Weź.
O kurwa.
<laughs> Ale fart, ja pierdolę. No i...
O nie.
<laughs> Ale fart, ja pierdolę. No i chuj.
Dobra, wiesz to te spadają FPS u ciebie?
Siema.
<laughs> Ktoś mi na mordzie wylądował.
No to wypadł mi stąd.
No bo może wyłączyć same, bo tak już to jest śmieszne.
No teraz... Ale teraz nie będę wyłączył, tylko później. Siema, Sowa.
Dobra, nie, dobra, daję śmieszne.
No co jest?
<laughs>
Popchnąłem cię, kurwa. No. Tu ktoś spadł na dół. Siu.
Zeskoczył.
<laughs>
O chuj.
No to mamy problem.
<laughs> Ej, co?
Nie, co jest?
<laughs> Ej, chłop się tepnął do mnie, serio.
Co to było?
Na kim ja siedzę?
Na mnie.
<laughs>
Co tam kampi?
Jest taki problem, że nie kampimy.
Ja się zablokował.
Ej, Telir, wiesz, co się u mnie stało?
Tak, u mnie też tak było.
Ale S.
No kurde,
Jezu.
Ale gówno, dosłownie będę mieć 0 punktów.
Wylądowałem na
Ej, daj ktoś inny live'a.
kto na tej rampie nas złapał?
Ja tam w rampie w środku byłem. Ktoś mi spadł na dół.
Ale kto leciał na nas?
Kto leciał na nas, no?
No to nie wiem.
Bo tam nas
Ja.
Naszą dwójkę.
tam było dwóch.
Aha.
No bo chłopie, tak ciebie...
Jak ty to zrobiłeś niby?
Dotknąłem jednego i wy się nawzajem zależeli.
Ale u nas to tak wyglądało, jakbyś...
Ale u nas żadnego nie ten.
No, u nas No,
Bo ty byłeś nad nami.
Bo to się przy tym skakaniu to się zawsze buguje.
przeleciałeś nade mną, tepnąłeś się do mnie? Ja pierdolę.
Ja się na kimś zablokowałem, leżałem mu na dachu przez minutę.
Tam skakanie na górze zawsze się buguje. U jednej osoby ty lecisz w powietrze i nagle go zarażasz.
No. Tylko mnie się dosłownie tepnąłeś o mnie, a ja byłem <laughs> w telirze, tak
Sranie.
Panie, panie.
jakby.
No to, bo tam tak jest na górze. Zawsze.
Ja pierdolę.
Albo ktoś spada na dół i nagle jest zarażony.
Czego oczekujecie od 10-letniej gry jakby?
Barty. Barty, ty masz lagi? No co ty nie powiesz?
Typie, to jest 10-letnia gra, a ma Battle Royale, człowiek.
Dosłownie.
O kurwa.
Telir, kurwa mać. Nienawidzę cię.
Spoko.
O kurde, palety.
To jest zarażone.
Ktoś na Sowa tam chyba na kierownicy.
No.
No już się przekonałem, kto jest zarażony.
Co ja?
Ty...
Kto jest i gdzie jest?
Tuż za tobą.
Dobra, dachuję.
Siu. Kurwa, zielony gnój mnie goni. Kto to jest? Nie wiem.
O chuj!
O kurwa mać. Nie no. Myślałem, że przechytrzę. Chciałem wydymać Freda, a Fred wydymał mnie.
<laughs> Do siebie. RIP tablica rejestracyjna Disa.
Ci tam w środku bajerują.
Co tam się stało?
Ej, kurczę, gdzie jest ten stream z taką?
To ja se pojadę.
Zniknął. I widzisz bandę.
Oj!
Ajajaj. Co to był? Sowa.
Ja.
Siu.
Chyba jestem ostatni, jak zaraziłem dwie osoby.
Nie wiem. Piwsko, czemu masz 12 punktów?
Skopel, co się stało?
Normalnie.
Normalnie. Normalnie. No właśnie nie normalnie.
Gramy jeszcze jednego?
I wyście kurwa srali, że wziąłem Sioną, był spoko.
Nie wiem, nie.
<laughs> Nie no, i ma dość słaby jest w tej grze.
Naprawdę, nie był taki zły. Nie no. Było wpyte, fajnie leciał bokiem. Czekajcie, zrestartuję grę, bo kurwa pierdolona szmata.
<laughs> Napiszcie to Aero.
Dźwięku mi nie daje.
Ej, to weźcie go oznaczcie, jak się miejsce zwolni.
Wiem.
+1.
Bez kap.
Dawaj jeszcze jednego, kurwa. Fajnie było.